Oni nas okradają, Polskę, nie tylko z konkretnych pieniędzy. Oni nas okradają z przyszłości. Oni nas okradają nas, ale też nasze dzieci i wnuków w przyszłości, bo my na przykład odsetki dzisiaj za polski dług są trzy razy większe niż za czasów, kiedy ja kończyłem swoje premierostwo. Czyli to nie jest tylko to, że mamy dzisiaj rekordowe zadłużenie, ale my będziemy te odsetki płacić coraz wyższe przez lata, przez dziesiątki lat. Mamy na to pierwszą taką dostępną, leżącą na stole receptę. Ona nie wyjaśni wszystkiego, ale jest w zasięgu ręki. To są te środki europejskie. I w dodatku dostaniemy je, jeśli oni w dodatku naprawią to, co zepsuli tutaj w Polsce, bo to jest takie, no, Anglicy mówią win-win, tak? Znaczy podwójna wygrana. Znaczy odstąpiliby od niszczenia polskich sądów i za to jeszcze byśmy dostali te 360 miliardów. Jeśli tego nie zrobią, i mam nadzieję, że prezes Kaczyński i jego posłowie, posłanki, doradcy usłyszą te słowa, to każdy odpowiedzialny za to, że okradli nas z naszych pieniędzy i z naszych marzeń. Każdy, kto przyczynił się i sprawuje funkcje państwowe dzisiaj lub sprawował w czasie, kiedy decydowano o tym złym, co się dzieje dzisiaj w Polsce. Każdy, kto ponosi odpowiedzialność za brak tych 360 miliardów złotych, stanie przed Trybunałem Stanu. Jeśli za to nie ma Trybunału Stanu, za okradzenie Polski, ojczyzny z tak gigantycznych pieniędzy i naszych marzeń, to za co miałby być Trybunał Stanu? Więc ja wam to gwarantuję, że jeśli oni w najbliższych dniach, jeśli nie wypełnią tego wniosku w sposób prawidłowy, jeśli nie przywiozą tych pieniędzy, odpowiedzą za to w sposób przewidziany prawem.